Siema, tu VIXIM i dzisiaj jesteśmy w kolejnym odcinku na moim kanale. I tym razem jesteśmy w... What the hell? <laughs> I tym razem jesteśmy w Robloxie w grze, no z tymi statkami. <laughs> Nie pamiętam, jak się dokładnie nazywa. I ze mną jest Koxi,
Siemaneczko.
Monsterek aha, i Anonimowa. No i <laughs> to, co przed chwilą się zdarzyło, to ja nawet nie wiem, co to było. Co się tu stało ogółem? Guzik się podłączył tutaj do tego i wszystkie... Jak? O, działa! What the... To jest niebezpieczne.
Słuchajcie, ja miałam dwa guziki.
To jest niebezpieczne.
To jest moja broń.
Jak ich nie będzie słychać, to niestety to nie moja wina. A ja mam takie guziki, poczekajcie, bo to jest śmieszne, a ja nie mam takich guzików chyba. No nie mam takich, ja mam za to takie ścianki.
Nie, po
O, mogę zamurować wam dom.
prostu chciałam coś zrobić, wiesz?
Okej, to chodźcie.
Dlatego nic nie powiedziałam.
To chodźcie. Zaczynamy. Płyniemy. Lunch jest i płyniemy. Co tak dużo krzeseł? Kto daje tak dużo krzeseł?
Chyba anonimowo.
O, okej, teraz mamy przewagę.
Ja się będę tym bawić. Więc uwaga, bo ja się będę tym bawić. Jakby.
Co ty, Anonimowa, zrobiłaś? Ej, wracaj się, zakręć.
Ej, bo mi ścięło. Nie.
Nie, Anonimowa! O, udało się prawie. Nie.
Nie,
No i Anonimowa zginęła. O, ja mogę celować tym.
Ej.
anonimowa.
<laughs> Jesteśmy po prostu samochodem.
<laughs> To jest cudowne, nie?
Jesteśmy autobusem właściwie.
Jedziemy.
Oj, co się stało? Kto dołożył? What the...
Nie, nie mogę jechać.
Kto włączył dołączył te dopalacze, niech je usunie. No to... Co, zaczynam od nowa, giniemy i zaczynam od nowa? Bo coś się ewidentnie zepsuło. Okej, ja też.
No tak. Sobie.
Dobra, ja też. Chyba jeszcze raz zresetować.
Okej. Zostałem 10 złota. Jestem bogaczem. To dalej istnieje, a to powinno nie istnieć już.
A ja tylko 8. Dobra, jeszcze raz.
Okej. Wszystko rozleciało się. Zostało tylko...
Anonimowa, co ty robisz?
Okej. Koxi już tutaj.
Ale nie ruszajcie przycisku, albo wam rozsadzi wypadek. Mam kamerę. Dlaczego nie zająłem miejsce? Patrzcie, mam kamerę.
Okej, to zaczynamy.
Dobra.
<laughs> Patrzcie, co się dzieje tutaj.
Dobra, jedziemy.
Wyglądamy, jakby się urwaliśmy z jakiegoś wesołego miasteczka.
No tak, tak.
Co się tu dzieje? Czemu nie możesz jeździć? O, pękły.
O. Ale jak się patrzy na te kółka lizakowe, to tak można się... Coś się popsuło.
Nic się nie popsuło, po prostu jedziemy na jakimś skrawku budowy Koksiego. Okej. Możesz jeździć po tym lądzie tu po boku? Ej, spróbuj jeździć po tym lądzie, bo wtedy przeżyjemy. To jest troszeczkę oszustwo, ale przeżyjemy. Chociaż to nie oszustwo, jak daje taką możliwość.
Nie, nie da się.
No nie. Co no nie? Coś pisze. Ale co no?
A żeby nie jeździć po
Żeby nie jeździć po tym?
Ale co tak?
Okej, nie wnikam.
Co tak, tak?
Okej.
Nie, nie rozumiem. Co tak, tak? Żeby nie jeździć po lądzie.
Okej. Okej. Czyli może się z nami komunikować. To jest dobry znak. Co się tak...
Dobra, odpalam wszystkie armaty.
A, bo tu zegar jest. Co odpalasz?
Armaty, patrzcie, mogę sterować wszystkim. Ten klucz jest
A co to za kamera ogółem? O, kamera!
właśnie fajna kamera.
Skąd wy macie takie itemy? Ja takich nie mam.
A ja dostałem, nie wiem, nie pamiętam co.
O, i mam kamerę jak jakiś celownik normalnie. O, zniszczyło nam przycisk. O, i kamerę też.
To jest chyba mój najmniej ulubiony poziom.
Nie, to też jest miły. Dobra, ja sobie przejadę bokiem.
Przyjedziesz Bogiem? Bogiem. Okej, to zróbmy jedną rundkę tylko, okej?
A, nie, nie. To ma.
Poczekajcie, widzowie i wy, bo mój piesek, tak, ogółem mam pieska. Się boi.
Nie.
Okej. Nie lubi być sam w pokoju. Dobrze, już jestem. No i co, jak tutaj sytuacja?
Jeździmy, jakbyśmy na panie. Co my robimy?
Okej. <laughs> Drift 100. Okej.
Ale jadę szybko. To
Okej, jesteśmy już na trzecim poziomie. Chemikalia.
Nie, zginęłam.
Zginęłaś?
Tak? Nie.
Kto zginął? A!
No.
Monsterek zginął. Okej. I Anonimowa też zginęła.
Zostaliśmy tylko my.
Okej.
Nie.
Zostaliśmy tylko my, Koxi. I mój piesek.
Tylko zostaliśmy tylko
Oj, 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 tu będzie trudno.
Nie.
Jeszcze tu ufosy latają. O nie, ginę. Żegnaj.
Też.
Najdalej chyba dojechałem. No okej, no to wracamy na spawna. I co teraz robimy? Czy już kończymy ogółem? Okej, mam 80 plus 1 skarb. Plus drugi skarb. Co się tu dzieje, kiedy mnie nie było? Co się tu działo, kiedy mnie nie było ogółem?
No, wiesz, no.
O, kolejna skrzynka. Zobaczcie, co kupuję. Okej, to buduje ktoś statek, czy z zapisów robimy?
Mamy swoje statki.
Wszyscy swoje?
Tak.
To czekajcie, bo mi się tutaj... O, mam ten przełącznik epicki. Oki, teraz to ja mogę budować. Poczekajcie, bo mi się tutaj musi wszystko załadować.
O, dobra. A ja mam portale.
No ty masz portale, ty masz fajnie. Ja mam tutaj takie coś. O, pyk. Jest.
Okej. Ja tu wsiadam, tylko jeszcze dorobię jedną rzecz. Sobie ją zapiszę, czyli guzik, który kieruje wszystkim. Ty idziesz do mnie? Okej.
Ja nic nie widzę.
Okej, i mam ten guzik. No możesz iść?
Nie.
To moje miejsce. Kto tu postawił choinkę? Kto tu postawił choinkę? Okej, zapiszę sobie, bo tylko moje się zapisują budowle, więc save. Save. Jest. I zablokuję. No kto tu wszystko niszczy? Okej, to chodźmy do twojego Koxi, bo tutaj mi Monsterek wszystko zepsuł. Okej. To idziemy, Koxi? A gdzie jest ogółem Anonimowa?
Dobra. To ja sobie wezmę drugie siedzenie. A nie, nie mam.
Ja już...
Macie
O, guzik, epicko.
Przepraszam, że ci popsułam.
Macie.
Ale ja tym tylko usiadłam.
Zacznijcie. Gdzie jest Anonimowa ogółem?
Jeszcze tutaj nawet siedzenia królewskie.
O, coś tu pisze.
Tam buduję swój pokoik.
Okej, dobrze, zaczynajmy już.
Dobra.
Ktoś kliknie to drugie? Okej. <laughs> O Jezu, jak to wszystko rozpadło.
No.
Boże, to takie... Czekaj, czy Anonimowa jest w tym takim fajnym tym?
O! Ja jestem w kamerze i mogę strzelać.
O, ja też tu mam. A może.
I to jest epickie. Gdzie ty tą kamerę? A tutaj jest ta kamera. Okej.
Ej, jak to pięknie wygląda.
A dzięki temu siedzeniu tak mogę kierować. No to tak to można omijać. Okej, lecimy tutaj. Omijamy wszystkie... Och, czasami się nie uda. Tutaj jest pusto, więc polecimy tutaj. I rozwijamy pełną prędkość.
Ale my szybko. Jak my lecimy szybko.
Wiem. I to jest fajne. Okej, rozwijamy pełną prędkość. Tutaj jakiś...
Jest.
No co się tu dzieje? Goście korek robią.
<laughs>
Halo, tu ktoś próbuje jeździć.
Co się tu dzieje?
Nie wiem, pełno osób tu jeździ jakoś. Skąd tu tyle osób? Okej, czyli się już przewróciliśmy. O, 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 powoli. Powoli się udaje. Prawie się mi udało obrócić. Niestety nie udało się. Okej, wchodzę w tryb kamery. Uznaczam Koxiego i strzelam w niego. Okej.
Ale tryb kamery.
No te kamery to są epickie. Tylko szkoda, że ja takiej nie mam. Co się tu dzieje? Typie, ile tu typów jest?
Ja chcę więcej takich kamer, one są fajne.
Utknęliśmy na jakiejś typie. O, przeżyliśmy, okej.
Cześć, a ogólnie to gdzie jest anonimowa?
Co?
Gdzie jest anonimowa?
Nie wiem, gdzieś ona jest daleko.
Oj, zniszczyło nam trochę, ale to nic nieważne.
Nie, mam tylko...
Ważne, że dalej jeździmy.
Super wytłumaczenie kogoś. Nie wiem, gdzieś daleko.
Okej.
A, mam jeszcze trzy, tak?
Rozwijamy prędkość. Oj, oj.
Ja przejdę kamery.
Kiedyś trzeba było liczyć, ile jest do końca, a teraz... Okej, to już nie będziemy jeździć. Kiedyś trzeba było liczyć, ile dojedziemy do końca, a teraz to mamy tą mapkę, tą...
Gina. Ja to dam na was.
Ja lecę do góry, tu na najwyższe krzesło. Nie, nie, najwyższe krzesło mnie zabiło oczywiście. No super.
A ja sobie usiadłam.
No nie, czemu zawsze tak się dzieje, że ja ginę? Okej. No to zdednąłem.
A se po prostu surfował.
O, hajsi. Ile hajsu dostanę?
Ja się znowu
70.
Dlaczego chłopcy nie ma?
A w drużynie... O, jest tutaj anonimowa.
Nie, nie.
Witaj, anonimowa.
Chodź. Pójdź na krzesło.
To teraz na nich czekamy.
Nie rady. Nie, nie.
Patrz. Pisz z takimi, wiesz, kreskami to będzie lepiej, albo osobno. Takie z kreskami albo takie odstępy rób, że W albo T, odstęp A, odstęp
Ja dalej płynę.
O, jest.
K lub T, kreska A, kreska K. To działało zwykle. Bylam, okej. W.
Nie. Nie.
Czekaj, ja sobie przybliżę. Ja sobie przybliżę normalnie kamerkę.
Jak ja się zdarzało?
Syky, okej. Byłaś w syky.
Czekaj, napisz jeszcze raz, może drukowanymi z przerwami takimi.
Patrz może, nie wiem.
W kamieniu. A, to tam była.
Epoka kamienia.
Okej. <laughs> Kończymy odcinek czy nie?
Epoka kamienia.
Koxi jak? Kończymy czy nie?
Możemy już skończyć.
Monsterek?
No nie wiem, jak chcecie.
Siadamy na cztery krzesła.
A ty, Anonimowa, powiesz coś? Napiszesz? To ogółem to może skończmy ten odcinek.
Siadamy wszyscy.
To chodźcie, wszyscy siadamy na swoje trony.
Anonimowa usiądź.
A w ogóle dlaczego ty się Monsterek nazywasz Monsterek, jak jesteś dziewczyną?
To takie... Nie miałam pomysłu na nazwę.
<laughs> Okej, no to pa i zostawcie łapkę w górę.
Dobra, do przodu.
To będzie fajnie. I komentarz. No i pa.